Pan już chodzi.
A jakoś się nie mogą ustawić?
Święty po procesji nastąpi uroczyste poświęcenie nowego wozu strażackiego dla oddziału Straży Pożarnej z Rdzawy. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Spełniając Twoją wolę nawet dla Ciebie, Duch Święty, Ty wyciągnął swoje ręce na krzyżu wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Prosimy Cię pokornie, pobłogosław ten samochód strażacki służący do gaszenia pożarów. Skutecznie powstrzymujący nieszczęście, działanie, nieszczęsne, dzia-, niszczące działanie ognia. Otaczaj opieką strażaków.
Strażacy oraz zaproszeni goście uczestniczyli w, we mszy świętej, podczas której został poświęcony nowy samochód dla miejscowej jednostki.
Na koniec pragnę pogratulować nowego samochodu strażakom z Rdzawy. Środki na zakup samochodu przekazała Rada Sołecka z Rdzawy, Rada Gminy Trzcianie i Zarząd Główny Związku Ochotniczych Straży Pożarnej w Warszawie. Ten samochód jest uhonorowaniem działalności jednego z najstarszych strażaków w naszej gminie i najstarszego z radnych Rady Gminy w Trzcianie, pana Franciszka Zatorskiego, który skutecznie zabiegał o jego zakup.
Ducha brązowym medalem zasługi dla pożarnictwa. Franciszka Duchu gratuluję.
W imieniu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych dla powietrza brązowym medalem
Gratuluję wam jeszcze raz.
W imieniu swoich mieszkańców i który będzie służył tak samo dla, dla wsi, jak i całej, całej gminy.
Organizacja Ochotniczych Straży Pożarnych w gminie Trzciana może uchodzić za wzorcową. Siedem miejscowości, we wszystkich miejscowościach są ochotnicze straże pożarne, każda z jednostek ma sztandar i samochód. Jest więc okazja do tego, aby młodzi ludzie chcący nieść pomoc, chcący nieść ratunek, gromadzili się pod tymi sztandarami, wstępowali w szeregi Ochotniczych Straży Pożarnych. Serdecznie raz jeszcze gratuluję satysfakcji w działalności w Ochotniczych Strażach Pożarnych. Zwracam się wreszcie do mieszkańców Rdzawy, tych nieumundurowanych, do rodzin druhów, abyście zawsze wykazywali zrozumienie i życzliwość dla zadań, które wykonują wasi ojcowie, bracia, synowie, a wam, druhowie, życzę, aby każda akcja kończyła się sukcesem, aby wszyscy wracali zdrowi i cali do rodziny, do domu.
Wiemy, że najlepsze poświęcenie i wasze zaangażowanie bez właśnie tego zaplecza technicznego, bez możliwości technicznych dwudziestego pierwszego wieku często byłoby na nic. Ze swej strony doskonale wiem, reprezentując Zarząd Województwa Małopolskiego, że ratownictwo medyczne, którego wy tworzycie znaczną grupę i częstokroć przed pogotowiem jesteście, odgrywa w naszym codziennym życiu znaczącą rolę. Reprezentuję również jako kompetencję ochronę zdrowia. Ochrona zdrowia, ochrona życia i bezpieczeństwo. Trzy w jednym. I wy właśnie reprezentujecie to stanowisko trudne, gdzie wbrew naturze, wbrew pogodzie, ratując ludzkie życie, narażacie często własne.
Ja do tych gratulacji, które pan poseł, pan marszałek już wyrażali, związanych z tytułami, z medalami, dołączam słowa serdecznego podziękowania. Za waszą aktywność, za waszą troskę, za wasze zaangażowanie. Naszym obowiązkiem jako władz publicznych jest dostarczanie wam środków do tej waszej pracy. I o ile wy się ze swojego zadania wywiązujecie, to my się staramy. Bardzo serdecznie dziękując wam za to, chcę powiedzieć, że program, który powiat bocheński, wzorując się na województwie, uruchomił doposażania i wspierania jednostek ochotniczych straży na terenie powiatu bocheńskiego, będzie kontynuowany.